Za nami kilka dni intensywnych opadów śniegu połączonych z bardzo niskimi temperaturami. Podobnie jak z wielu z Was krytycznie oceniłem akcję odśnieżania w mieście, choć wiem, że były to bardzo trudne warunki, które ostatni raz w naszym mieście występowały w tak intensywnej skali ponad 10 lat temu. Dlatego postanowiłem spotkać się z jednostką koordynującą tą akcję, z pracownikami, ale również z wykonawcami, którzy świadczą tą usługę na rzecz naszego miasta. Rozmawialiśmy o problemach, rozmawialiśmy o kolejnych zadaniach, o kolejnym okresie, który zapowiada się jako równie trudny czas, dużo opadów śniegu i bardzo niskie temperatury. Zaplanowaliśmy te działania, uwzględniliśmy również uwagi wykonawców, jak i zastrzeżenia inspektorów nadzoru, tak aby akcja przebiegała sprawniej. Przed nami również dużo kłopotów, takich jak ogólnopolski brak soli. Mam nadzieję, że to spotkanie przyniesie poprawę i będziemy przygotowani na kolejną akcję. Jednocześnie dziękuję Państwu za wszystkie sygnały, uwagi kierowane do mnie. Każdorazowo analizujemy taką sytuację.